Aby umieścić obraz w poprawnej pozycji nośnika, należy najpierw ustalić właściwości nośnika, który chcemy, aby drukarka rozpoznała. Następnie należy upewnić się, że czujnik w drukarce został ustawiony tak, aby rozpoznał te właściwości. Większość nośników zawiera właściwości, które ustalają ich pozycję startową. Na początku wybierz funkcję wykrywania nośnika w menu. Jeżeli nośnik posiada luki lub też posiada otwory albo nacięcia, wybierz Gap Notch z menu. Jeżeli nośnik posiada czarny znacznik, wybierz Mark z menu. Jeżeli nośnik jest ciągłą rolką bez pozycji startowej, wybierz Continuous z menu. Należy pamiętać, że długość etykiety na ciągłej rolce jest kontrolowana przez plik, który drukujesz. Następnie ustaw typ czujnika w menu. Dla nośników z czarnym znacznikiem ustaw typ nośnika na Reflective. Dla wszystkich innych rodzajów nośnika na Transmissive. Następnie załaduj nośnik i taśmę. Upewnij się, czy nośnik i taśma są w pełni założone. Jeżeli używasz nośnika z lukami lub z otworami albo nacięciami, upewnij się, czy czujnik jest ustawiony w odpowiednim miejscu, aby zidentyfikować tą cechę. Przesuń czujnik do miejsca, w którym wiązka lasera mija nacięcie lub otwór. Staraj się unikać umiejscowienia czujnika pod promieniem otworu lub nacięcia. Jeżeli Twój nośnik nie jest zwykłym prostokątem, czyli posiada okrągły kształt, umieść czujnik nad wiodącą częścią etykiety. Jeżeli używasz nośnika z drukiem od spodu, staraj się umieścić czujnik z dala od wydruku, aby czujnik nie miał błędnych odczytów. Po prawidłowym ulokowaniu czujnika wybierz Media Ribbon Calibration w menu, naciśnij prawy przycisk wyboru pod wyświetlaczem, aby wystartować. Jeżeli Twój nośnik ma przerwę, inaczej zwaną splotem, usuń etykiety i przewiń rolkę, by upewnić się, że tylko okładzina jest pod czujnikiem nośnika. Jeżeli Twój nośnik ma otwory lub nacięcia lub jest ciągłą rolką bez widocznego momentu rozpoczęcia, usuń nośnik całkowicie. Jeżeli używasz taśmy, ta musi zostać usunięta z miejsca czujnika taśmy po wewnętrznej stronie drukarki. Zamknij głowicę. Jeżeli ukończyłeś te kroki, naciśnij przycisk pauzy, aby kontynuować. Kiedy drukarka nauczy się odpowiednich ustawień, wyświetlacz pokaże wiadomość Reload All.
Upewnij się, że taśma jest zlokalizowana pod czujnikiem taśmy. Podczas przeładowania nośnika i taśmy upewnij się, że są one w pełni dociśnięte. Jeżeli Twój nośnik ma przerwę, otwór lub nacięcie, sprawdź, czy nie występują one pod czujnikiem. Bądź pewny, że nośnik zainstalowany jest poprawnie. Kiedy przeładowałeś zasoby, zamknij głowicę i naciśnij przycisk pauzy dla kontynuowania. Drukarka teraz kalibruje. Ilość zużywanego nośnika może być redukowana poprzez ustawienie maksymalnej długości taśmy w ustawieniach w menu. Jednakże należy pamiętać, aby długość maksymalna taśmy była większa od długości taśmy, którą drukujesz. W przeciwnym wypadku drukarka może kalibrować niepoprawnie. Proszę zauważyć, że liczby w menu są podane w calach. Możesz sprawdzić, czy kalibracja zakończyła się z powodzeniem poprzez naciśnięcie przycisku Fit i upewnić się, że nośnik zatrzymuje się prawidłowo.